Miejsce siódme. Zagłębie Lubin, siedemnaście kolejek, dwadzieścia cztery punkty, siedem wygranych, trzy remisy, siedem porażek, w bramkach dziewiętnaście na siedemnaście. Średnio Zagłębie punktuje jeden przecinek cztery na mecz, bramki strzela jeden jedenaście, straconych jeden pięć. Co do Lubina, niektórzy mówią, że w Zagłębiu zawodnicy, trenerzy mają za dobrze, bo są, mają potężnego sponsora za sobą, a drużyna gra przeciętnie, bo faktycznie Zagłębie rok temu, pamiętamy, było wikłane w walkę o utrzymanie, teraz wygląda to trochę lepiej, znaczy trochę lepiej, no i na pewno dużo lepiej, bo są w środku, można powiedzieć, tutaj drużyna z Lubina zajmuje środek tabeli, ale to jest drużyna grająca bardzo nierówno, która potrafi zagrać świetny mecz, aby go przepleść właśnie takim meczem słabszym albo zupełnie słabym. No i ostatnio przecież bardzo szybko dali się znokautować Legii trzy do zera. No i tak to jest taka przeplatanka. Myślę, że jeszcze dużo pracy przed drużyną Zagłębia i trenerami, i sztabem całym szkoleniowym. Na razie Lubinianie są na miejscu siódmym. Nie wiem, czy mają ambicje być wyżej, bo wydaje mi się, że takie między siódmą a dziesiątą pozycją to Zagłębie powinno się spokojnie załapać, chociaż są ludzie, którzy twierdzą, że Zagłębie powinno włączyć się o walkę w pucharach, ale ja aż takiego potencjału dużego w tej drużynie nie widzę. Jest oczywiście, są zawodnicy świetni, grający całkiem nieźle, ale no przez te wahania właśnie formy, czyli raz wygramy, raz remisujemy, raz przegramy, raczej myślę, że to będzie środek tabeli i tutaj na wiosnę nie spodziewałbym się jakiejś wielkiej rewolucji punktowej, ale myślę, że tak punktujące spokojnie Zagłębie do końca tego sezonu w środku tabeli gdzieś powinno się załapać. Pogoń Szczecin, miejsce szóste, chyba poniżej oczekiwań kibiców, poniżej oczekiwań zarządu i poniżej oczekiwań niektórych, niektórych zawodników. Pogoń, drużyna świetnie grająca w ataku, stwarzająca mnóstwo sytuacji. Do tej pory Pogoń siedemnaście kolejek rozegranych, dwadzieścia sześć punktów, osiem wygranych, dwa remisy i aż siedem porażek, w bramkach dwadzieścia dziewięć do dziewiętnastu, czyli jak widzimy sami, jest potencjał w ataku, są punkty, punktowanie na poziomie jeden przecinek pięć, bramki zdobyte jeden przecinek siedem.
Bramki stracone jeden przecinek jeden, ale gdzieś zawsze ta Pogoń jest no, czwarta, trzecia. Myślę, że tam ten klub jest naprawdę bardzo dobrze budowany. Jest fajne zaplecze, jest atmosfera w Szczecinie, aby stworzyć tam drużynę, która powalczy o tytuł mistrzowski. Pogoń już była kilka razy blisko, zawsze się to kończyło gdzieś tym miejscem niżej. Nigdy dotąd w gablocie Pogoni nie ma tytułu za mistrzostwo, za Puchar Polski, także tych na pewno trofeów dla Szczecinian brakuje. Naprawdę jest świetna, piękna gra świateł, świetnie się te mecze ogląda Pogoni. Oczywiście tutaj trzeba, Pogoń gra wysoko ustawioną obroną, przy nie zawsze dobrze zbalansowanej pomocy. Czasami się to dla nich właśnie kończy stratą głupich bramek i potem utratą punktów. Na pewno jest to klub o dużym potencjale. Myślę, że działacze i ca-, cała otoczka Pogoni będą starali się, aby w końcu ta Pogoń stanęła kiedyś na, zdobyła jakiś tytuł, czy to mistrzowski, czy Puchar Polski, bo na to na pewno zasługuje. No i grając tyle czasu już w Ekstraklasie, tyle sezonów, które Pogoń ma ich bardzo dużo rozegranych, no jest takim no, przypadkiem troszkę niespotykanym, że nie ma w gablocie tak naprawdę niczego i wciąż ta gablota jest pusta, wciąż się czeka na jakiś spektakularny sukces portowców. No, zobaczymy jak będzie. Ja życzę Pogoni jak najlepiej, zresztą jak wszystkim klubom. Miejsce piąte, Warszawska Legia, punktów szesnaście, przepraszam, kolejek szesnaście, punktów dwadzieścia osiem, ośmiokrotnie zwyciężali, czterokrotnie remisy, cztero, cztery porażki, dwadzieścia sześć na dwadzieścia, punktują na poziomie jeden siedemdziesiąt jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, bramki zdobyte jeden sześć, bramki stracone jeden dwadzieścia pięć. Legia w tym momencie, myślę, wiadomo, będzie walczyła o mistrzostwo, ale łatwo nie będzie tutaj tego, tego tytułu, tego tytułu zdobyć według mnie. Myślę, że tak grająca Legia jak teraz będzie problem trochę ze zdobyciem tytułu.
Być może Legia przesunie się w tabeli wyżej, ale na pewno łatwego życiu warszawski klub, życia warszawski klub nie będzie miał, tym bardziej, że teraz Legia też gra na, jak wiemy, gra też w pucharach europejskich i myślę, że tutaj y, też dużo skupiają się y, jednak na tym, aby zajść tam w tej lidze konferencji jak najdalej. Legia potrafi, potrafiła na początku sezonu czarować dużą ilością zdobycia, zdoby, zdobytych bramek, ale też miała mnóstwo problemów w obronie. Tyle, że ta szalona gra Legii mogła się podobać. Teraz grają lepiej w obronie, ale też gorzej w ataku to wygląda. No zobaczymy, ale myślę, że Legia tutaj mistrzem Polski nie zostanie, tak przynajmniej mi się wydaje. Być może się mylę, być może macie inne zdanie. Oczywiście pod filmem możecie wyrazić jak najbardziej swoją opinię, czy się z tym zgadzacie, czy nie, ale według mnie Legia tak grająca nie ma szans na tytuł mistrza Polski. Miejsce czwarte, mistrz Polski, Raków Częstochowa, obrońca tytułu. Czy Raków obroni ten tytuł? Nieraz się można zastanawiać. W ostatnich meczach Raków prezentuje się dobrze, przede wszystkim dobrze fizycznie. W ostatnim spotkaniu ze Śląskiem, no przynajmniej w pierwszej połowie to była mega dominacja, a jednak mecz, wynik zakończył, mecz zakończył się wynikiem jeden jeden, no ale to po błędach indywidualnych, łącznie z błędem bramkarza, ale Raków naprawdę prezentuje się nieźle, pomimo że ma najwięcej rozegranych spotkań z całej ligi, bo dochodzą do tego kwalifikacje Ligi Europy i plus teraz mecze, mecze oczywiście grupowe w fazie Ligi Europy, jak również wciąż liczy się Raków w tym w Lidze Europy, może jeszcze wyjść z grupy przy dobrych układach. Muszą się bardzo tutaj sprężyć zawodnicy Rakowa albo zagrać tak odważnie jak z Graz, żeby tu powstrzymać włoską Atalantę. Nie będzie to łatwe, ponieważ pamiętając ostatnie spotkanie Rakowa z Atalantą, no to Atalanta tam miażdżyła Raków, ale zobaczymy. Mecz meczowi nierówny. Teraz Raków będzie grał u siebie, będzie grał, znaczy u siebie, przepraszam, w Sosnowcu, tak?
ale będą grali tu u nas w kraju. Myślę, że może ten mecz wyglądać inaczej i Raków może być wciąż na wiosnę jeszcze w grze, co byłoby świetne, gdybyśmy mieli dwa kluby na wiosnę w pucharach europejskich. Dawno czegoś takiego w naszym kraju nie było. Raków w tych szesnastu kolejkach zdobył dwadzieścia dziewięć punktów, ośmiokrotnie zwyciężając, pięciokrotnie remisując, trzykrotnie przegrywając, w bramkach trzydzieści dwa na osiemnaście. Średnia punktowa Rakowa jest jeden osiem, a więc jest to całkiem dobra średnia. I wydaje mi się, że tutaj Raków ma naprawdę bardzo dobrze, bardzo dobre pole do podgonienia tych drużyn, które są przed nimi. Bramki dwie, równiutko dwie bramki zdobywają na mecz, a więc to też jest dobra, dobry prognostyk. Straconych jest jeden dwanaście, no teraz Raków trochę się boryka z tymi grą obronną, ponieważ mają tutaj stoperów kontuzjowanych, więc troszeczkę tych zmian w obronie jest, ale pomimo tego Raków jest i tak na pewno świetnie poukładany taktycznie. Jest to drużyna, którą się fajnie ogląda. I tak jak mówię, no ostatni mecz ze Śląskiem i prędzej ze Szturmem może wśród kibiców wzbudzać takie nadzieje na to, że Raków będzie tym klubem, który będzie stać na obronę tytułu mistrzowskiego, bo jeszcze nic straconego, pomimo że Raków traci w tym momencie do lidera osiem oczek, mając jeszcze jeden mecz zaległy, więc zobaczymy, jak się to wszystko w Częstochowie poukłada, ale na pewno jest pozytywnie. Może gorzej trochę wygląda zaplecze Rakowa, jeśli chodzi o szkółkę, o stadion, no ale no mają już stadion, przynajmniej Raków ma stadion taki, który, na którym można rozgrywać tą ekstraklasę. No, myślę, że Raków na pewno do końca będzie się liczył w walce o tytuł mistrza Polski. Miejsce trzecie, Lech Poznań, popularny kolejorz. Po siedemnastu kolejkach trzydzieści dwa punkty, dziewięć razy wygrywa, pięć razy remisuje, trzykrotnie Lech został pokonany do tej pory. Bramki to trzydzieści na dwadzieścia dwa, punkty jeden osiem, czyli punktuje na poziomie Rakowa. Bramki zdobyte jeden siedem, troszeczkę gorzej, i bramki stracone jeden dwadzieścia dziewięć. Co do Lecha, Lech na pewno sprawił niemiłą niespodziankę swoim kibicom, odpadając ze Spartakiem Trnawa.
No i to pewnie gdzieś za tym Lechem się ciągnie do dzisiaj. Niektórzy mówią, że z tym trenerem Waldebromem Lech to, co miał najlepsze, to już przeżył, czyli tamtego zeszłoroczny sezon, kiedy Lech świetnie punktował i w lidze, no i w lidze konferencji doszedł aż do ćwierćfinału, ulegając ostatecznie Fiorentinie, z którą przecież potrafił wygrać i był moment, kiedy to Fiorentina musiała drżeć o awans. Zaprezentował się wtedy fantastycznie. W tym roku odpadł ze Spartakiem Trnawa i chyba od tamtego czasu Lech punktuje, Lech potrafi przeciwnika zdominować, ale ma takie też momenty słabszej gry i to widać. Myślę, że od powrotu fajnie wrócił Ishak, który zaczyna się, zaczyna zdobywać bramki i to jest fajne, ale jakby obniżył noty, tu, loty tutaj Filip Marchwiński, który przed tym, jak nie było Ishaka, jakoś grał na tej dziewiątce i wydaje mi się, że grał lepiej niż w tym momencie. Odbudował się Balua, który nie miał liczb i zastanawiano się, czy Baluły nie sprzedać, a teraz Balua jest dobrym zawodnikiem, pokazuje to, prezentuje niezłą formę. Z drugiej strony mamy Christophera Velde, zawodnik taki, jakby to nazwać, humorzasty, ale też ma swoje przebłyski, też często i gęsto liczą, liczy się w Poznaniu właśnie na tej indywidualności. Bardziej chyba tutaj jest liczenie na indywidualności, na to, że coś zrobi Velde, że zrobi coś Ishak, gdzieś tam Balua szarpnie, niż na, na drużynę. No zobaczymy, jak będzie to wyglądało i zastanawiam się, kiedy Lech w końcu kupi jakiegoś porządnego bramkarza. Jeżeli chodzi o tytuł mistrzowski, myślę, że no wiadomo, Lech jest faworytem. Lech, za Lechem jest naprawdę wielka rzesza kibiców, ale jak wiemy, faworyci nie zawsze wygrywają. Także nie wiem, nie jestem pewny, czy Lech ten mistrzowski tytuł zdobędzie. Myślę, że na pewno w tej pierwszej trójce powinien być. Białostocka Jagiellonia, popularna Jaga z Podlasia. No, dla mnie rewelacji, jedna z rewelacji tej, tej rundy, miejsce drugie, zdobytych punktów, przepraszam, rozegranych meczów siedemnaście, trzydzieści cztery punkty, zwycięstw aż dziesięć, cztery remisy i tylko trzy porażki. Bardzo dobra skuteczność białostoczan, trzydzieści osiem do dwudziestu dwóch w bramkach.
Punktuje bardzo dobrze, ponieważ zdobywa dwa punkty na mecz, więc tak punktująca Jagiellonia na pewno, jeżeli by tak punktowała do końca sezonu, jest w stanie utrzymać drugą pozycję lub nawet zdobyć tytuł mistrzowski. Jest przede wszystkim drużyną skuteczną, bo strzela dwa przecinek dwa bramki na jedno spotkanie, a więc od mistrza Polski można by było tego wymagać. I bramki tutaj straconej jeden dwadzieścia dziewięć. No, Jagiellonia na pewno jest drużyną, którą stać na tytuł. Fajnie jest to wszystko zbalansowane. Wdowik robi, Wdowik jest tam najlepszym strzelcem, jest to lewy obrońca, reprezentant Polski, który na razie jeszcze nie dostał szansy, ale myślę, że z czasem na pewno powinien zagrać w kadrze. Mają nieobliczalnego Pululu w ataku, trochę w cieniu tych zawodników gdzieś jest Jesus Imaz, który nie wiem, może się mylę, bo nie, nie sprawdzałem tego przed tym, ma cztery bramki bodajże tylko zdobyte, a więc tak jakby obniżył loty. Jaga, która, z której odszedł Marc Gual, czego się oczywiście wszyscy spodziewali, do Legii, czyli straciła króla strzelców, a pomimo to gra świetnie, gra fajnie, gra widowiskowo, chce grać do przodu. Podoba, bardziej mi się podoba Jagiellonia niż Lech czy Śląsk. I myślę, no zobaczymy. Wiadomo, przyjdzie ta runda wiosenna, runda trudniejsza. Gdzieś może dostać też, może być zadyszka, prawda? Może przyjdzie jakiś kryzys, ale na razie według mnie Jaga jest jedną z najbardziej, no, znaczy najbardziej widowiskową drużyną. Fajnie się Białostoczan ogląda. No i myślę, że tutaj są duże szanse na to, aby Jaga w tej pierwszej trójce pozostała, a na pewno uważam, że po, być może powalczy też o, y, oczywiście o puchary. No i miejsce pierwsze, lider po jesieni, no tego się chyba nikt nie spodziewał, Śląsk Wrocław. Wrocławianie zdobyli w siedemnastu meczach trzydzieści siedem oczek, jedenastokrotnie zwyciężając, czterokrotnie tylko remisując i zaledwie dwukrotnie przegrywając dwadzieścia dziewięć do czternastu w bramkach. No, trzeba powiedzieć, że to, co się dzieje teraz we Wrocławiu, to jest wynik naprawdę ponad stan, że trzeba pochwalić trenera Jacka Magierę, że tak potrafił poukładać klub. Oczywiście się tam wiele pozmieniało nawet we władzach i widać bardzo fajny Bardzo dobry, bardzo fajny prezes jest teraz tego Śląska, młody człowiek, ambitny człowiek, który zna się na futbolu, otacza się też ludźmi, którzy też się na tym znają. No i, i trener Jacek Magiera, Magiera, który w tamtym roku musiał ratować wrocławian przed spadkiem i co mu się udało w ostatniej kolejce, bo gdyby przegrali wtedy, a było to możliwe z Wisłą Płock, jak pamiętamy, to Śląsk dzisiaj grałby w pierwszej lidze, no i mogłoby być problemem, problem z powrotem do Ekstraklasy, a tutaj nowy sezon, nowe otwarcie, no i Śląsk ruszył, można powiedzieć, nawet tak na początku troszeczkę miał właśnie tych problemów, potem już ruszył z kopyta, jak zaczęło iść, to idzie do dnia dzisiejszego i ten Śląsk naprawdę jest dobrze zbilansowany, bramki zdobyte to jeden siedem, bramki stracone to zero osiem, a więc bardzo dobrze grająca drużyna w obronie. Punktowo punktuje bardzo dobrze, bo ponad dwa przecinek siedemnaście punkta na mecz, więc jest to wynik pozwalający myśleć o tytule mistrzowskim. Na pewno wszyscy we Wrocławiu by chcieli, żeby ten tytuł do Wrocławia wrócił. Wróciła też moda z dobrze grającym Śląskiem, wróciła też moda na ostatnim meczu przecież z Rakowem, czterdzieści tysięcy kibiców na stadionie Tauron Arena we Wrocławiu, a więc to na pewno jest motywujące dla zawodników. W świetnej formie są też pojedynczy zawodnicy, zwłaszcza odbudowanie Erika Exposito. Exposito zawsze był dobrym zawodnikiem, dobrym napastnikiem, ale tutaj pod okiem Jacka Magiery naprawdę teraz nabrał takiej pewności siebie. Nad nim przeważnie często spoczywa oczywiście ciężar gry ofensywnej. Zdobył do tej pory trzynaście bramek, jest królem strzelców i myślę, że gdyby ktoś powiedział przed rundą, że Śląsk będzie miał u siebie zawodnika, który idzie po koronę strzelców i że Śląsk będzie na pierwszym miejscu, to no, uznalibyśmy go za szaleńca, a jednak ten wrocławski Śląsk naprawdę gra dobrze. Może gra czasem wyrachowaną piłkę. Nie zawsze jest to tak ładna i widowiskowa gra, jak gra na przykład Jagiellonii, Rakowa, ale za to jest to skuteczne, bo bramki stracone też na poziomie zero osiem to też jest duża zasługa Rafała Leszczyńskiego, bramkarz, który ma trzydzieści jeden lat.
wskoczył na naprawdę najwyższy level i według mnie jest jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym bramkarzem w tym momencie w Ekstraklasie, ale też pomagają mu oczywiście koledzy z obrony. Patrząc na kadrę Śląska przed sezonem, no naprawdę ciężko było być aż takim wielkim optymistą, że Śląsk będzie walczył, że będzie liderem, że będzie walczył o czołowe lokaty w naszej Ekstraklasie, ale no, jak widzimy tutaj dobra praca Jacka Magiery, który wymyślił sobie kilku zawodników, do kilku dosze-, do, potrafił dotrzeć, to jego zasługa, że ci zawodnicy tak wygrywa, tak świetnie dzisiaj wyglądają, między innymi Piotrek Samiec-Talar, który w sumie już był skreślany, nawet niektórzy myśleli, że Talar skończy gdzieś w drugiej, trzeciej lidze, a jednak proszę, chłopak się odnalazł ostatnio, przecież świetna bramka z Rakowem, świetne zachowanie się. No, to, że bramkarz popełnił błąd, to przecież nie wina Samca Talara, on swoją sytuację wykonał i wy-, zrobił to, co do niego należało i gra dobrze, do, nieźle pod okiem Jacka Magiery też. Tak samo na lewej obronie Macynenko, młody Ukrainiec, który przyszedł gdzieś tam do rezerw Śląska, a jednak radzi sobie fantastycznie w tej Ekstraklasie. No fantastycznie, no dobrze, przynajmniej dobrze, pozytywnie. Także naprawdę, jakbyśmy popatrzyli na tą kadrę przed rundą, wydawało się, że Śląsk będzie może znowu zamieszany gdzieś tam w strefie spadkowej lub nad strefą spadkową, a jednak Jacek Magiera, Magiera pokazał, że potrafią grać świetnie i w ogóle naprawdę należą się duże, duże brawa no teraz wrocławianom za to, co prezentują, trzeba to docenić. Być może przyjdzie kryzys, Śląsk nie ma takiej kadry jak Legia, Lech czy Raków i być może Śląsk nie zdobędzie Mistrzostwa Polski, być może skończy w, na trzecim miejscu, na czwartym, który może dać, powinien się załapać do pucharów według mnie. Czy zdobędzie mistrza? Nie wiem, ale być może tak, jeżeli będzie grał taką rundę drugą, jak zagrał tą pierwszą, to jest to możliwe. Jeżeli nie, jeżeli nawet Śląsk zająłby, nie wiem, czwarte miejsce, to wydaje mi się, że nie powinien nikt we Wrocławiu uważać tego za, za coś złego, ponieważ yy, patrząc na ostatnie dwa, trzy lata, ten Śląsk był przeciętną drużyną, drużyną, która broniła się przed spadkiem, a dzisiaj yy, wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, a dzisiaj ta drużyna walczy o tytuł mistrzowski, więc uważam, że tutaj rozsądek w budowaniu tego zespołu na pewno pomoże. Wiem, że do, we Wrocławiu będą Będą tutaj wzmocnienia, przynajmniej na pewno w linii obrony, w linii pomocy być może ktoś dojdzie, być może dojdą jeszcze inni napastnicy. Dojdzie też Klimala, który już jest w Śląsku, już trenuje dawno ze Śląskiem, ale na razie jeszcze grać nie może. Najprawdopodobniej Patryk Klimala chyba będzie mógł rozegrać mecze gdzieś w tych grudniowych kolejkach, gdzieś będzie mógł się pokazać. A więc myślę, że z tym trenerem, z tym nowym zarządem, bo wiele afer było wokół Śląska, wiele niejasnych sytuacji w tamtym roku i dwa lata temu. Myślę, że teraz ten odbudowany Śląsk, e, oczywiście niech walczą jak najbardziej o mistrzostwo, ale jeżeli się to nie uda, to według mnie nie powinni tego traktować jako porażkę, tylko odbierać to jako pozytyw. I myślę, że w pucharach europejskich może się znowu drużyna z Wrocławia jak najbardziej pojawić. I za to dziękuję. Jest to zakończenie, jest to już, na tym chciałbym zakończyć to podsumowanie tej rundy jesiennej. Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam to podobało, jakie macie zdanie, jak myślicie, kto w tym sezonie będzie mistrzem, kto spadnie, kto się utrzyma.